A więc hej wszystkim, z tej strony Ari, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku. Tym razem, jak widzicie już po tytule, będziemy zdawać odznakę jeździecką. Tak udało mi się przejść te wszystkie treningi na obozie i móc podejść do egzaminu. Także czy mi się udało zdać? Zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Na początku wspomnę jeszcze, że egzamin odbywał się popołudniem, ponieważ z rana mieliśmy ostatnie treningi przygotowywujące. A więc wszyscy jeźdźcy podchodzący do odznak, w tym i ja, udali się do stajni, aby oporządzić swoje konie. To właśnie wtedy zaczął mi towarzyszyć ogromny stres. Przez to też odbiło się to na Eli. O dziwo dziś, jak i przez cały obóz, moja klaczka pozwalała na czyszczenie siodłania i wykonywanie innych czynności przy sobie w boksie. Było to dla mnie szczególnym zaskoczeniem, bo było to zupełnie obce miejsce, a ten problem towarzyszył nam już w domu. Po przygotowaniu konia udałam się do pokoju, aby przebrać się w strój konkursowy. Następnie wróciłam po Eli i ruszyłyśmy na czworobok. Przed właściwym podejściem dostałyśmy jeszcze chwilę na rozgrzewkę i przećwiczenie niektórych elementów. Powiem Wam, że przez te kilka dni Eli bez wątpienia pokazała, że nie jest specjalistką w dziedzinie ujeżdżenia, przez co przygotowania były trudniejsze niż myślałam, ale za to widać, że ten koń ma serce do skoków. Tutaj będziecie mogli zobaczyć elementy mojego przejazdu.
Po przejechaniu czworoboku większość emocji ze mnie zeszła, bo co do skoków byłam bardzo pozytywnie nastawiona. Z tych bardziej stresujących rzeczy została jeszcze tylko część teoretyczna. Kolejno poczekałam z Eli, aż każdy podejdzie do egzaminu ujeżdżeniowego i potem udaliśmy się, aby zaliczyć bądź też nie część skokową. Tą część również zdałam. Nawet nie wiecie, jak bardzo ucieszyłam się w tamtym momencie. Wszyscy wróciliśmy pod stajnię. Tam przekazałam konia koleżankom i udałam się do wyznaczonej sali na egzamin z teorii. Po chwili wszystkie wątpliwości były już rozwiane. Okazało się, że zdałam. Bardzo się z tego powodu ucieszyłam i wszystkie emocje nadal nie opadły. Wyszliśmy przed stajnię, gdzie zrobiono nam zdjęcia pamiątkowe. Następnie zabrałam Eli do stajni i rozsiodłałam ją. Pomimo że nie jest ona wybitnym koniem ujeżdżeniowym, to i tak uważam, że zrobiła dobrą robotę, więc postanowiłam wyjść z nią na trawkę. A więc w tym odcineczku byłoby to już na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do następnego i pa pa!